Już od blisko 5 lat pracujemy na urządzeniach z systemem Windows, no i widzimy, że już są niewspierane i nie będą wspierane w tej najbliższej perspektywie, także ten temat rzeczywiście jest obecny i poważnie się zastanawiamy nad migracją na Androida.
W tej chwili nabrałem przekonania, że rzeczywiście przede wszystkim właśnie ten trzon androidowy to będzie coś, co w przyszłości może nam pozwolić na uzupełnienie pewnych nisz, w których nie mamy jasnego rozwiązania z długoterminową przyszłością.
Bezpieczeństwo tych systemów jest coraz większe, a na ataki, mówię, musimy być też odpowiednio przygotowani i cała nasza struktura i filozofia firmy musi również zawierać to bezpieczeństwo, żebyśmy mogli go realizować w całości.
Ta konferencja jest takim troszeczkę open air dla nas, pokazująca, jakie są trendy i na co musimy się przygotować w ciągu w sumie krótkiego czasu.
Cieszę się, że wzięliśmy udział w tej prezentacji, bo no, mamy już lepsze wyobrażenie, w którą stronę możemy iść, jeżeli chodzi o Androida, i widzimy tutaj wiele takich ciekawych zastosowań, które możemy znaleźć w przyszłości.